Siemaneczko, dzisiaj Wam przedstawię kolejnego mixela z serii siódmej. Tym razem będzie to Tapsy. Tutaj mamy logo Lego, logo Mixels, numer katalogowy 41561, logo Cartoon Network, Mixel na komputerowym tle, Mixel z kreskówki i jego nazwa, czyli Tapsy, etapy budowania, Win, tym razem z takim ludzikiem, Welcome to Mixopolis. Tutaj rozpiska wszystkich mikseli z serii siódmej. Tutaj mamy Mixis Max, którego też zrobię i też zrecenzuję, ale to wymaga trochę czasu, więc będzie za około tydzień, ale nie obiecuję. Tutaj mamy rozpiskę wszystkich elementów. No i tu już mamy gotowego mixela pokazanego. No, a tak się prezentuje sam mixel. Według mnie wygląda bardzo fajnie, tylko zdjęcie tutaj robili pod innym kątem i szczerze mówiąc myślałam, że będzie można tymi pałeczkami tutaj tak ten bić. A tak trochę to średnio wychodzi. No i jeszcze ma takie fioletowe nogi, takie szpiczaste, takie kolce. Unikatowym elementem jest na pewno to, The Mixis. Tego nie ma w żadnym innym zestawie, w żadnym innym zestawie Lego City Creator czy coś nie ma nigdzie. To jest taki unikatowy klocek, więc bardzo fajnie. No tutaj ma takie pałeczki, które mają tak niby walić w tą perkusję. Tylko trochę oczy mu się słabo widać przez te właśnie talerze, no ale już pomińmy to. Tył jest trochę brzydki. O, tak się prezentuje. Tutaj na dole ma taką jakby pajęczynę, jak to ja nazywam. O, no i tak wygląda mikser. Oceniam Mixela w skali 1 do 10, oceniam go na 7, bo w sumie średnio mi się podoba. I jeszcze na tych nogach czasami się przewraca. Tak więc oceniam go na 7. Do zobaczenia w kolejnej recenzji.